E, cześć widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać znowu w to. E, dzisiaj będzie e, grał ze mną e, mój kuzyn.
Dobry, dobry.
No. Który jeszcze nie, nie wystąpi w tym filmie, bo, e, znaczy w tym kanale, bo...
A no, no, balerino lol.
Aha. E, <laughs> dobra. Das...
Ej, błagam, posłuchajcie.
Roz...
Kijop. Posłuchajcie. Po prostu jak macie, jak koledzy Michała lub moi, lub jacykolwiek, po prostu to oglądacie, to udostępnijcie swoim kuzynom, takie rzeczy i po prostu. Po prostu. Bo tak to nas nie widać raczej, więc poproszę to zrobić. Ej, nie, nie, no ładnie.
A i piszcie, piszcie jak najwięcej komentarzy, bo, bo chciałem sobie ten... A. I też... E, też zapraszam też e, na filmy e, z Grow a Garden, bo ja tam też e, daję wa- wam ogólnie słabszym, e, próbuję jakby pomóc, e, słabszym na przykład dam, nie wiem, na przykład, co, mo- co mogę dać? Z e, rzecz, która kosztuje z pięć, z sto trzydzieści trzynaście milia, milionów i jeszcze, i ogól, ogólnie, ogólnie dobre rzeczy, ale to, to bardziej tak, takich dla słabszych.
Michał, mi coś nie działa.
A, no to weź kliknij.
Ale co?
No kliknij po prostu na ekran.
Klikam.
To weź, to weź, dobra. Zaczynamy. <laughs> Chłop ma dwadzieścia.
Ja nie mogę!
Ja, ja teraz zaczynam, dobra.
Jak, jak on, jak się dołącza?
Kurde, on ma minigana.
Jak się dołącza?
E, normalnie. Cze- czeka się, czeka się.
Normalnie, czyli?
Żeby się załadowało.
Aha.
Dobra.
Uuu, ale piękny shot. No co ty? Ja chcę snajper. Jakiego ty ma... Ej, a ty nie masz pobranego jakiegoś, nie wiem, samonamierzającego?
Nie. Nie, ja to sam, ja to sam robię. E, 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 jakbyś, jakby, mogę, możemy się nawet, możemy się nawet zamienić.
Ja na konsoli chłopie. Serio? Mogę na chwilę zagrać?
No. Chwila.
Ja kiedyś na konsoli byłem to dobry, ale nie taki jak ty. Ja raczej bez celnika się. Jak już to takim malutkim od karabinka jakiegoś.
Kurde.
Mogę na chwilę?
To już ma czternaście beka, ale beka.
Dobra. Chwilę przejmuję.
Mój teraz, mój kuzyn teraz będzie grał.
Steruję.
Zobaczymy, jak wyjdzie.
Cztery. Dobra.
Dobra, ja sobie nawet zobaczyć.
Jak to się grało?
<laughs> On to kiedyś grał, ale zapomniał, jak, jak miał laptopa.
Jak to? No bo na kompie to inna klawiatura. Dobra. Leży. Leży jeden skibidi.
No akurat tym bronią akurat łatwo się atakuje.
No łatwo się... Y... S?
Bo to jakby wielostrzał, ale taki, taka snajpa, która atakuje dwieście razy. Dosłownie.
Op. Nie! Jak mnie w locie ktoś hitnął? Dobra, wracaj. No ej, nie, coś mi się zepsuło.
Weź wyjść i wejść. Może coś ci się zepsuło. Tak. Drugi strzał.
Nie, wątpię, żeby coś... I to, tak.
Dobra. Oskar?
A twój drugi pistolet to jaki?
Jesteśmy przeciwni. Kurde. Przeładowywanie jest najgorsze.
Ej, u mnie coś nie działa. Może na inny serwer pójdźmy.
E, poczekaj chwilę, okej?
No git, git. O, już słyszałem dźwięk u mnie. To chyba za niedługo się załaduje. Ja słuchawki zakładam.
Chłop, chłop se granatami rzuca. Po to, żeby, żeby wygrać. X D. A takich szyb, a taki, a takich jak nie, a, a takich jak on, to załatwiam w sekundę.
Nie, chodź na inny serwer. Prędzej niż mnie do, roz... Nie, nie mnie dołączy, to rozrzucisz dwudziestu typów.
Już nawet czterdzieści. osiem H P.
To pójdziemy gdzieś indziej?
Ja tylko użyję e, już ten lasera. Użyłem lasera se. <laughs> X D.
Tak. Szanuj widzowie.
Kurde, zabił mnie. Jakąś słabą bronią. Teraz przeładowuję dwieście lat. I strzelę jednym atakiem. Heh.
A ty tak łatwo ich one-shotujesz.
Chłopie, ja to, ja to, ja to, ja to gram jak masełko.
Nie, ta gra mi się nigdy nie zaloguje. Nie, nigdy mi się nie włączy.
To chcesz mieć...
Włączyło mi się, a... I ej, i dołączyło mnie nawet do ciebie.
Ja już, ja już jestem, ja już jestem pierwszy najlepszy.
Ja jestem słaby, widzowie.
No on, on chyba, on chyba pierwszy raz w to gra.
Nieprawda.
A czy pierwszy raz na, na komp-, laptopie?
Nie, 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 nie. Mam, mam. Trochę grałem, mam.
Kurde.
Mam takiego double tubę jako pistolecik. A. Jakiś dziwny karabin.
On kamerą mi rusza.
Siema, jesteś ze mną?
Patrz, co mam. Michał, popatrz, widzą, pokaż.
Pokaż. O matko.
Pyk, i do góry.
Siema. Asuwa.
Ja... Ja double tu...
Ja już mam dziesięć, ja już mam dziesięć więcej niż tamten gnoj.
Ja double suwa one-shotuję czy na dwa shoty?
Eee, nie wiem. Znaczy, jak nie trafisz, to na dwa. Wystarczy.
Ty! One-shotuje, jak klikniesz szybko dwa razy, to zeda. Ale! Nie, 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 nie. Jakbyś mi, jakbyś, jakbyś był gdzieś blisko mnie, to byś mi... Ej, a którym się rzucało granaty?
Nie wiem.
Nie.
Kurde, on, chy-, on chyba, on chyba ma włączony... Nie, nie to, tylko to, okej.
Minigun, bro, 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 bro.
Zabity. Essa.
Ale że oni się nie wstydzą takimi.
Pana to. Pana to ile mam punktów? Na górze jest pokazane u ciebie. Na, na pierwszym.
No widzę.
A to, a to jest ilość zabitych graczy. Za chwilkę będę miał sto.
Wiem.
Nie, nie wiem czemu, ale jak nagrywam, to mi się lepiej gra.
Ja.
<laughs> Zobacz, ile już mam punktów. Za chwilkę będę miał, za chwilkę będzie bomba atomowa. To bity? Dobra, użyję sobie rasera. Heh. I przy okazji za chwilkę bombę atomową sobie użyję. Kurde, nie, nie mam naboi. Siema.
Over. Ja. Ała. Ale low. Nie.
Kurde. Użyć bomby atomowej?
No dawaj.
Kolejny laser.
Ej, ja nie jestem taki zły, jak myślałem. Bo ja myślałem, że jestem bambikiem, że zrobię w mecz, w, w cały mecz pięć fragów.
No i masz jedenaście.
Właśnie!
A ja mam, a ja mam sto.
To ja mówiłem, że jestem jakąś Skibidi Sigmą.
Powiedziałeś, że nie jesteś aż taki zły. A dla mnie nie aż, ta, nie aż, aż taki zły to, to jak, jak ja. A są osoby, które, które robi, robią całą rundę z dwieście. Oczywiście cheaterzy. Z powietrza se zabiłem, a czemu nie?
Ej, co jest lepsze? Michał, co jest lepsze? To czy snajpa?
Eee, najlepsza snajpa, ale, ale najlepsza to szybka. Szybka snajpa. Oczywiście kiedy klikasz.
Winner.
Winner. Patrzę to ile.
Ej, jestem w top trzy. A dołączyłem w połowie rundy. Ej, Sigma.
<laughs> A ja, a ja dosłownie tu łączyłem chyba z... Też... Nie, prawie połowie. Dobra, które? Ja wybieram to.
Środek, środek!
Dobra, idziemy na środek.
Środek. Ale Sigma, Sigma.
Eee... Już mam, już mam broń.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Jesteś ze mną, jesteś ze mną, jesteś ze mną. Ba, jak, jakbyś, jakbyśmy, jakbyś był w przeciwnej stronie, to byś, to byś przegrał.
No to bym przegrał.
Chłopie! Zabity pierwszy. Kurde, na, na tej...
Widzowie, ja na chwilę idę, ważna sprawa.
Trzy ważnych sprawach. W sumie, w sumie chyba wiadomo, e, jakich ważnych. Kurde, jak mi się cieszy ręka. Pięć. O, co? siedemnaście? Dobra. Nie aż tak łatwo będzie. Dziewięć. Mam trzynaście, no, chociaż najlepszy. Oby tamtym nie, nie ten, nie zabrał.
Zabity. Hop. Umarł. Kurde, ten, ten z boku mnie zabił.
Wracam. No nie, ja na pewno nie będę w top trzy.
Nie no, top trzy jest za dwa. A jeszcze jest dziesięć minut.
Dobra, jak już to będę miał maksymalnie top trzy.
W sumie. Pow ja, trzydzieści siedem. W niecałe, niecałe dwie, w niecałe dwie minuty.
Aj, z boku. I polecam tak w ogóle, bo za odcinkiem zainstalować Battlefronta.
Może też nagramy. Co ty na to?
Co?
Może też nagramy w to?
Battlefronta?
No.
No, tylko bym musiał ci pokazać, czy ci się spodoba. Ale ogólnie ja mam trzy, gram w to trzy dni i przegrane mam siedem godzin. Więc polecam serdecznie. Oczywiście na Series jest przecena z dwieście złotych na dwadzieścia siedem. Więc polecam, bo promocja może się skończy za miesiąc, dwa.
No, tak. Nie, nie wiem, czy mi za to pozapłacą, ale okej. <laughs>
Ale mam nadzieję, że sponsorowanie. Kurde.
Za, za... Jak na razie za darmożkę.
Hmm.
Zabit... Ej, zabiłem go przy ściany, nie wiem jak. Ty. Chyba głowę idealnie mu trafiłem. No jaki chy?
A pięści są na którym?
Co?
A pięści są na którym?
No...
Na jakim jest?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Co? To jak zmieniłeś na pięści, jak nie wiesz?
F, na F, na F. A ja mam miecz. Sobie. Zabity? Cześć.
Ej, nie jestem taki fatalny, jak myślałem. Rozdupcam mnóstwo osób.
Okej. Kurde, nie, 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 nie.
Już masz...
Przeładowywałem.
Jaki ty dobry.
Chłopie, co ty myślałeś?
Ej, są dwa style? Są dwa style na bycie, na miecie najwięcej fragów. Albo podkradać, albo inni ci podkradają.
Mm, najlepsze to mieć flagę, bo wtedy to daje razy dwa flag fragi.
Nie wiem, ocencie moją grę w, e, od jednego do dziesięciu.
Co?
O, ocencie moją grę od jednego do dziesięciu, też do widzów mówię.
O.
No idź ty. Moja flaga. Już mam, już mam sto. Ej, już mam sto, chłopacy. O ja pier. Prawie stówka. Za... Kurde, aka teraz.
Ej, ale ten, ten, który jest na top dwa, jest giga mocarny.
A ja?
No tak, ty też, ale on jest tak giga super po prostu.
Dobra. A ja? To nie lepszy? A ja nie lepszy?
No, nie wiem, czy lepszy.
Chłopie, jak, chłopie, jak, o, jak on co chwilę mi zabiera ten. Aha, umarłem bez powodu, okej.
To rozwalam atomówkę, niech zgadnę ty.
Mhm. Bo ja jako jedyny mam stówę. Ty, ty. Kurde, jaka teraz. A to jest piąty. Ej, wyobraź sobie dwa razy e, atak, e, dwa razy jakby fragi. Jeszcze przy okazji ten. Kurde, nie mogę go trafić. O, trafiłem. Nice. A wiesz co to, to, wiesz co to robi te białe? Dostajesz hajs, dostajesz hajs.
Czego? Co?
Dostajesz hajs, jak, jak, jak najdłużej tam będziesz, to dostajesz hajs. To sekunda stuwa, e, stówę dostajesz hajs. Co sekundę stówę dostajesz. Kurde, nie mogę, nie mogę nic trafić.
Łatwo się zarabia.
No łatwo. Wystarczy tylko, tylko mieć tak naprawdę leciutkiego skilla i tyle.
Nie tylko przez jakieś luki zabijać typów.
No.
Zabity. A to ty masz flagę.
Ej, za chwilę typ mnie przegoni w topce kili, dlatego muszę się trochę pośpieszyć.
<laughs> I w dodatku ty masz flagę.
Co?
W dodatku ty masz flagę, czyli masz razy dwa.
Nie wiedziałem.
Kili.
Nie, spotkałem tego typa, on mnie zabija na hita.
Ja też zabijam. Chłopie, za ile mam punktów. Czy jak powiesz, że to mało, to ja cię zabiję. W następnej rundzie. Jak, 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 jak.
Ej, ja mam flagę?
Ta. A nie, nie masz flagi. Jak, jak umierasz, to, dost-, to stracisz flagę.
A nie, bo... A jak się zdobywa flagę?
Trzeba po prostu do niej podejść. A na to. A jak się ma flagę, to też każdy ciebie widzi. Żeby mieć flagę, to trzeba, to bardzo trudne. Zabity. To jest najlepsza broń do, do tej pory.
Też wszystko.
A ci też opo-, a ci też polecam dawać trójkę.
Jaką trójkę?
A nacisnąć po prostu trzy.
No i co to jest?
Że widzisz wszystko nawet przez ściany. Wszystkich graczy.
A.
I to takie troszeczkę ułatwienie. Ja daję sobie piątkę, bo to, bo to jest laser. A czemu nie? O, tutaj wszyscy zabici. A wiesz co jest najlepsze? Bomba atomowa i las. I, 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 i flaga. Umarłeś?
Nie.
Czemu ciebie nie ma? O, o, dobra. Zabij mnie za, z tyłu, za, z tyłu mnie zabij ktoś.
Mnie też. Najlepiej się opłaca zabijać tego z flagą.
No tak, wtedy dostajesz i punkta i dostajesz flagę. Ja już mam flagę, he. A to się zarabia.
Kurde. Dobra, nie. Za chwilę druga bomba atomowa. Szybko, po drugą bombę atomową. Dobra. Szybko. Zabity.
Dawaj atomówę.
Jeszcze nie mam, jeszcze nie mam.
A za ile ona jest?
Za stówę.
Co?
Za stówę.
A jak ty masz dwieście prawie.
No właśnie. Ja już dałem wcześniej bombę atomową. Dobra, jeszcze, ty jeszcze tylko chyba jedna osoba. Jesz jeszcze jedna osoba. Popatrz, jest, zobacz, zobacz ile mam. Zabity? Dobra. Bomba atomowa.
Miej flagę. Masz flagę?
Tak, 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 tak. Ja bardzo długo już mam tą flagę. Dobra, szybko. Jest, jest, jest. Nice. Trochę ludzi umarło, ale...
Ile odcinek?
Trochę mało.
Chyba po tej rundce już kończymy odcinek.
Czemu?
Bo nie wiem, czy widzowie lubią takie długie.
Ja robię po go- prawie czasami większość po godzinę.
Hmm.
Znaczy niektóre po godzinę. Nawet jedna nawet półtora godziny.
A może ten trwać trzydzieści minut?
No.
Po prostu nie wiem, czy... Czy po prostu widzowie... Rozumiem, żeby widzowie oglądali jakiegoś, no... Bez urazy, ale słabszego youtubera od mister Beasta jakiegoś.
A czy...
Przecież
Chłopie, mister Beast ma kilka milia milionów. A czy dwieście milionów.
No właśnie. Na drugie miejsce?
Ponad. No.
Esa. Prawie bym miał pierwsze.
<laughs> Prawe.
Kończymy już?
Dobra, jak chcesz.
Dobra.
Więc nara widzowie, dzisiaj będzie taki krótki...
Nara.
Dzisiaj, dzisiaj jest taki krótki odcinek, więc pa.
Jutro.